Napięcie zmagań o Polskę trwa bez ustanku. Tak było w czasie zaborów, tak było w okresie międzywojennym, za PRL-u, tak jest i dziś. Jest to napięcie potężne, które jednostki wrażliwsze doprowadza do stanu, w którym pojawiają się pytania ostateczne, łącznie z tym, co nosi miano teodycei. Teodycea to dziedzina po części filozofii, a po części teologii. Chodzi w niej o to, jakie wytłumaczenie, a właściwie usprawiedliwienie znaleźć dla zła. Pamiętamy dobrze, jak w Dziadach Mickiewicza Konrad posuwa się wręcz do bluźnierstwa, gdy nie mogąc zrozumieć, dlaczego dobry Bóg spuszcza na nas tyle cierpień i nieszczęść, rzuca mu wyzwanie i jest to krok od tego, by zrównać Boga z carem. Ale coś go powstrzymuje. Albo przywołajmy ostatni fragment testamentu Ignacego Jana Paderewskiego. Testament ten napisany został 30 września 1930 roku w Nowym Jorku, gdy Polska była w połowie drogi do umacniania swej niepodległości. Musiały mieć wówczas miejsce straszne napięcia, skoro ten mistrz fortepianu, ale i patriota, bezgranicznie zakochany w Polsce, po wstępnych ustaleniach, jak ma być rozdysponowany jego majątek, kończy. Wszystkich, którym niechcący i niesłusznie sprawiłem przykrość lub ich też obraziłem mimowolnie, pokornie przepraszam. Przyjaciołom serdecznie wdzięczny, do wrogów nie mam żalu. Zdanie to jest przepiękne. Odsłania szlachetną duszę, która nie znosi żadnego brudu moralnego, nawet jeśli to miałby być tylko pyłek. Więc czytajmy dalej. Nie mogę tylko przebaczyć tym pysznym i nikczemnym, co myśląc jedynie o korzyściach osobistych i wywyższeniu własnym, prowadzili i prowadzą ojczyznę do zguby, a naród do upodlenia. To zdanie jest już inne. Ono grzmi całą mocą, spada jak piorun albo jak kaskada donośnych dźwięków, gdy po ukojeniu partii spokojnej i wolnej rozpoczyna się forte, co mistrz na koncertach przeprowadzał z wielką precyzją i doskonałością. Taki to zdanie odsłania swój sens i swoją moc, gdy przeczytamy je na głos, więc posłuchajmy. Nie mogę tylko przebaczyć tym pysznym i nikczemnym, co myśląc jedynie o korzyściach osobistych i wywyższeniu własnym, prowadzili i prowadzą ojczyznę do zguby, a naród do upodlenia.
Musieli w Polsce międzywojennej mieć wielkie wpływy ci ludzie, których Paderewski nazywa nie tylko pysznymi, ale również nikczemnymi. A przypomnijmy, że Grecy uważali ludzką pychę za największą potwarz rzuconą Bogom. I za pychę człowiek ponosił najwyższą karę. Pycha, uzurpując sobie nieomal boską moc i przywileje, pociąga za sobą wywyższanie się ponad innych ludzi, których ma się wręcz za niewolników, bezimienną masę, nicość. I stąd bierze się nikczemność, gdy inni są dla kogoś nikim. Paderewski widział tych ludzi, stykał się z nimi, słuchał ich wypowiedzi, patrzył, jak oni pogardzają polskim narodem, jak są w swym postępowaniu pyszni, butni czy wręcz pogardliwi. I na to nie mógł się zgodzić, nawet pisząc w obliczu śmierci swe ostatnie słowa. Nie mógł ani przepraszać, ani przebaczać zdrajcom lub wrogom swojej ojczyzny i swojego narodu. Jako polityk, gdy był premierem, doświadczał na sobie, jak zwracają się przeciwko niemu nawet ci, którzy wydawało się są naturalnymi sprzymierzeńcami. Tak jakby obszar władzy politycznej był czymś skażony, jakby wyzwalał z ludzi zło, które zwraca się przeciwko narodowi. Paderewski, nie wierząc politykom, wierzył w naród. Podkreślał to nieustannie. Pisał: jedynym zespołem, w którym czuję się naprawdę dobrze, w którym bez zastrzeżeń czy skrępowania objąć mogę całokształt zagadnień i dla Polski pracować, jest naród. I coś z tego zostało, choć pojęcie narodu trudno jest rozłożyć na czynniki pierwsze, by złożyć je na powrót. Naród to przecież poszczególni ludzie, ale im bliżej nich jesteśmy, tym większe może być rozczarowanie. Naród to nie jest suma zachowania konkretnych osób, zwłaszcza gdy na co dzień spotyka nas nieuprzejmość, brak taktu, a nawet zwykła niegrzeczność. A mimo to czujemy, że my tak naprawdę jesteśmy, a przynajmniej chcielibyśmy być inni, że to nie jest nasze prawdziwe oblicze, że dokonuje się jakieś celowe przeformowanie oraz warunkowanie środowiska naszego życia, nauki, pracy, które sprawia, że zachowujemy się gorzej niż lepiej. Może też wyczuwamy, że za tym wszystkim stoją ludzie pyszni, podli i nikczemni, którzy tak organizują życie społeczne, aby ludzie byli gorsi, a nie lepsi.
A jeśli tak, to jak im wybaczyć? Przecież oni nie szukają wybaczenia, odwrotnie. Oni szukają coraz to nowych sposobów, wręcz unicestwienia narodu moralnego, a kto wie, czy nie fizycznego. I tu jest jakaś tajemnica zła. Tak do końca nie wiemy, dlaczego oni to robią. Nie wiemy, kto za tym stoi, a kto jest tylko narzędziem. Weźmy jeden tylko przykład. Przecież nie da się słuchać i patrzeć na to, co oni zrobili ze Stocznią Gdańską. Sponiewierali symbol i sponiewierali ludzi na oczach Polski, Europy i świata. Symbol, który miał być znakiem rozpoznawczym nowych czasów i nowych nadziei, i to dla całego świata, stał się znakiem upadku, gdzie robotnik musi się czołgać, aby zachować pracę, a byle karierowicz, który zahaczył tylko o solidarność, palcem pokazuje, dokąd robotnik ma się doczołgać. Na to nie można spokojnie patrzeć. Czy to można przebaczyć? Czy można się dziwić, że Paderewski nie mógł przebaczyć takim ludziom? Więcej nawet, ostatnie zdanie testamentu brzmi: sam Bóg im tego nie przebaczy. Pytamy, jaką miarą mierzyć sprawiedliwość, w imię czego nas niszczą, czy i kto im przebaczy? Czy miłosierdzie nie liczy się ze sprawiedliwością? Trudne są nasze dzieje, a jeszcze trudniej odczytać drogę, jaką mamy podążać. A przecież są w nas ciągle pokłady dobra. Widzieliśmy to po przebudzeniu, jakie przyniosła ze sobą tragedia smoleńska. Więc może jednak możemy i musimy istnieć. Musimy, bo jest w nas dobro. Szczęść Boże.